Jeśli masz ochotę na plastykę wielkoformatową, a nie taką na karteczce A cztery małym pędzelkiem, plastyka ekspresywna jest dla Ciebie. Celem tych zajęć jest stworzenie przestrzeni, w której uczestnicy będą czuli się dobrze i bezpiecznie, żeby wyrażać siebie i swoje emocje w procesie twórczym. Każdy ma szansę zrealizować własne pomysły i wyjść poza schematy, bo u nas pomarańcza nie musi być pomarańczowa ani okrągła, a może być niebieska i trójkątna. Elementem tych zajęć jest przygotowanie i wejście w nastrój do tworzenia, proces, który jest tak samo ekscytujący jak same zajęcia. Na zajęciach używamy specjalny strój ochronny, a więc kombinezony malarskie, rękawice, ochraniacze na stopy, przyłbice, jeśli akurat w planie mamy chlupanie farbą. Powstałe prace, jeśli istnieje taka możliwość, mogą zostać zabrane przez autorów do domu albo, za ich pozwoleniem, mogą zostać wywieszone w naszej galerii. W trakcie zajęć uczestnicy mają pełną swobodę działania i ruchu, a ich prace nie podlegają ocenie ani punktacji. Również nikt nie zostanie zmuszony, aby o swojej pracy opowiadać, no chyba że ma na to wielką ochotę, ponieważ te zajęcia charakteryzują się totalną dobrowolnością. Na zajęciach możemy tworzyć, na przykład malować palcami, stopami, łokciami, wielkimi pędzlami malarskimi lub prosto z butelki albo miski z farbą. Formaty, na których pracujemy, to co najmniej A jeden. W najbliższej przyszłości zajęcia z plastyki ekspresywnej będziemy również prowadzić w wersji Max, a więc wszystko będzie jeszcze większe. Jeśli jesteś ciekaw, o co tutaj chodzi, przyjdź i sprawdź.